Jeśli czujesz się przytłoczony, to zapraszam Cię na tantryczną medytację uważnego dotyku. Możesz zapalić ulubioną świecę czy kadzidło. Usiądź lub połóż się wygodnie. Znajdź pozycję, w której Twoje ciało może poczuć się bezpiecznie. Pozwól sobie zamknąć oczy i weź głęboki, powolny wdech do brzucha. I jeszcze dłuższy wydech z dźwiękiem. I jeszcze jeden wdech. I długi, powolny wydech. Jeszcze jeden wdech. I jeszcze dłuższy wydech z dźwiękiem. A teraz przenieś swoją uwagę na swoje dłonie. Możesz je zobaczyć w swojej wyobraźni. Spójrz na nie w swojej wyobraźni, tak jakbyś widział je po raz pierwszy. Zauważ jej kształt, fakturę skóry, ciepło. I niespiesznie, powoli, bardzo powoli pozwól jednej dłoni dotknąć drugiej. Nie ma niczego prócz Twojego oddechu, Twoich dłoni, Twojego dotyku. Poczuj pierwszy delikatny kontakt, tak jakbyś dotykał, dotykała czegoś niezwykle cennego, z czułością, z delikatnością, z uważnością.
Z miłością. Cudownie. Właśnie tak. Dokładnie w ten sposób. Idealnie. To jest absolutnie wystarczające. Przesuwaj powoli opuszkami palców jednej dłoni po drugiej. Badaj swoje palce. Muskaj, ledwie dotykając ich opuszkami palców drugiej dłoni. Zjedź niżej, jeszcze niżej, aż do nadgarstka. Cudownie. Właśnie tak. Jeśli wydaje ci się, że robisz to wolno, to znak, że możesz robić to jeszcze wolniej. I jeszcze wolniej. I jeszcze dwa razy wolniej. Wspaniale. Poczuj ten subtelny dotyk na skórze swojej dłoni. Tak. Dokładnie w ten sposób. Cudownie. Przesuwaj niespiesznie opuszkami palców. Wolniej. I jeszcze wolniej. Pozwalasz, by to się działo samo. Pięknie. Pozwól dłoniom wędrować po sobie powoli. Badaj każdy fragment skóry, każdą linię, każdą fałdkę, każdy kształt. Cudownie. Właśnie tak. Idealnie. Każdy dotyk przynosi ci ukojenie. Wspaniale.
Twój oddech staje się rytmem Twojego dotyku. Każdy wdech otwiera, a każdy wydech rozluźnia. Wspaniale. Z każdym dotykiem uczysz, uczysz swoje ciało, że możesz być blisko, w obecności, w uważności. Cudownie. Doskonale. Właśnie tak. Jesteś tym całkowicie obecny, obecna. Twoje ciało wie, jak to robić. Nie musisz nic zmieniać. Jest tak, jak ma być. I za każdym razem, gdy powtarzasz tę praktykę, Twoja uważność staje się głębsza. Twoja obecność staje się pełniejsza. A Twoje ciało pamięta, że Twój dotyk może być medytacją. Idealnie. Jest absolutnie tak, jak powinno być. I jest Ci tak cudownie w tym stanie. Idealnie. Każdy ruch jest właściwy. Każdy dotyk przynosi ukojenie. A teraz pozwól dłoniom powoli się zatrzymać. Spleć je razem albo po prostu połóż jedną na drugiej. Poczuj ciepło, które w nich pozostało. To ciepło jest Twoim spokojem, Twoją uważnością, Twoją miłością do siebie. Weź głęboki wdech do brzucha i spokojny wydech. O. I jeszcze jeden wdech do brzucha. I jeszcze długi, dłuższy wydech. O.
I jeszcze głębszy wdech i wydech. Poczuj, jak twoje ciało jest zrelaksowane, rozluźnione, spokojne i obecne. Jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna. Możesz powoli wracać do rzeczywistości albo pozostać jeszcze chwilę w tym stanie ciszy. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić do oddechu, do dłoni, do dotyku. Nie ma niczego poza Twoim oddechem, Twoimi dłońmi, Twoim dotykiem i obecnością. Dziękuję.